P H P to bardzo wydajny i niezwykle popularny obiektowy język programowania, zdecydowany lider wśród języków skryptowych wykonywanych po stronie serwera. Możesz zbudować w nim dowolną aplikację, stronę domową, grę wyświetlaną w przeglądarce i duży serwis branżowy. Jeśli poważnie myślisz o tym, by zająć się tworzeniem dynamicznych stron internetowych, nie możesz zignorować języka P H P, ponieważ właśnie w internecie jest on niezastąpiony. A poza tym ma mnóstwo innych zalet, stosunkowo prostą składnię, interpreter i otwarty kod źródłowy. Naucz się tworzyć proste programy w przeglądarce i zdobądź wiedzę na temat projektowania bardziej złożonych serwisów W W W. Zobacz, jak korzystać z popularnych frameworków i systemów zarządzania treścią. Jak tworzyć nazwy zmiennych, jakie konwencje i zalecenia obowiązują programistów P H P. Gdy już poznasz najważniejsze klocki tej układanki, twoje aplikacje będą działały w sposób stabilny i przewidywalny, czyli tak, jak zawsze powinny działać. Co Cię czeka podczas szkolenia? P H P kurs wideo poziom pierwszy, programowanie obiektowe w praktyce. Omawia tematykę P H P od podstaw, czyli od instalacji narzędzi i konfiguracji środowiska. Elementy języka są wprowadzane stopniowo. Na początku kursu dowiesz się, czym jest i do czego służy P H P oraz jak działa interpreter. Poznasz podstawy komunikacji między klientem a serwerem. Zobaczysz, jak przygotować i skonfigurować środowisko pracy. Następnie będziesz zapoznawać się z najważniejszymi konstrukcjami języka P H P. Za pomocą instrukcji echo napiszesz swój pierwszy skrypt typu Witaj świecie. Przyjrzysz się także kolejnym krokom prowadzącym do stworzenia kompletnej, działającej aplikacji. Te wszystkie wiadomości teoretyczne i ćwiczenia praktyczne przydadzą Ci się w chwili, gdy zaczniesz pisać własną aplikację. Szybko zorientujesz się, że nadanie jej właściwej struktury nie nastręcza Ci wielkich trudności, że wiesz, które zmienne i operatory wykorzystać w pierwszej kolejności, że umiesz wybrać odpowiednie instrukcje i rozumiesz, do czego służy iteracja. Zatem do dzieła!